Pierwsza szkoła pole dance w naszym mieście powstała dziesięć lat temu. A nam dziś udało się porozmawiać z jej założycielką, która opowie nam, czym jest ta dyscyplina i od czego zacząć.
Sportem zajmowałam się praktycznie od zawsze. To było takie e, moje największe hobby. To był, nie wiem, taniec, fitness, ogólnie sport wszędzie od zawsze. I kiedyś, będąc na jakimś e, szkoleniu, e, dowiedziałam się, że w Stanach Madonna <laughs> zaczęła tańczyć na rurze, ale e, właśnie w ten sposób fitnessowo i dla siebie do sportu i zaczęło być to modne. Więc stwierdziłam, że to jest, to jest coś, co u nas się też w pewnym momencie pojawi. Natomiast nie było miejsca w Polsce, gdzie można było ćwiczyć. Po jakimś czasie dopiero znalazłam panią, która przyleciała ze Stanów do Warszawy i tam de facto założyła pierwszą szkołę pole dance w Krakowie. Ona była w Warszawie i praktycznie nikt o niej nie wiedział, tam kilka osób z całej Polski do niej przyjeżdżało i się szkoliło. To jest sport, to jest po prostu drążek, tylko że nie w poziomie, tylko w pionie, co powoduje, że jest jeszcze trudniej niż tak na takim zwyczajnym, rozporowym drążku, tak jak niektórzy się próbują wzmocnić. Tutaj pracuje całe ciało. Ja dlatego się zachwyciłam tym, że mimo iż byłam osobą wysportowaną, to w momencie jak poszłam na swój pierwszy trening pole dance'owy, to ja przez dwa dni po prostu umierałam, miałam takie zakwasy i to było cudowne. <laughs> Także to jest naprawdę super sport, bo tam angażujemy całe ciało. Nie da się oszukiwać, bo się spadnie.
Ogród doświadczeń otwarty po zimowej przerwie. I to otwarty hucznie, ponieważ poza dobrze znanymi Wam atrakcjami mamy dla Was tutaj czterdzieści nowych pozycji. Między innymi tą. Zapraszamy do Ogrodu Doświadczeń.
To rower na linie, ramię siły i stojąca za nami rakieta sześciometrowa z sześcioma zjeżdżalniami, które potrafią rozpędzić niejednego do dużej prędkości. Mięsią ogłaszam, że czternasty nowy sezon Ogrodu Doświadczeń uważam za otwarty.
Kraków Culture. Nowa polityka miasta, która polega na czym, Robert?
To przede wszystkim nowa forma komunikowania kultury z takim szczególnym naciskiem na komunikowanie międzynarodowe, ale też na komunikowanie bogactwa różnorodności, bo Kraków ma tak bogatą Ofertę, że czasami trudno się w niej odnaleźć. szesnaście dziedzin, no bo Kraków jest miastem filmu, miastem literatury, miastem designu i mody, miastem teatrów, miastem stu siedemnastu muzeów, miastem dziedzictwa wreszcie, no i wielu innych ważnych dziedzin, które warto komunikować razem, niezależnie od tego, kto jest organizatorem. No i osiem narzędzi. Przede wszystkim poukładanie kalendarza krakowskich wydarzeń w cztery sezony, wiosna, lato, jesień, zima. Bardzo prosty koncept, ale bardzo pomagający, bo pozwalający planować nam wszystkim, a poza tym dopasowany do naszego naturalnego rytmu. Dalej portal Kraków Culture, który jest przewodnikiem i bramą do bogactwa krakowskiej kultury, pisany przez fantastyczne osoby i taką, mam nadzieję, będzie wizytówką krakowskiej kultury również w świecie. Dalej karnet i jego rozwój w kierunku narzędzia cyfrowego z selekcją wydarzeń, z stale aktualizowaną ofertą, z możliwością wyboru w kategoriach wiekowych, a nawet wydarzeń w otaczającej nas aglomeracji krakowskiej. No i Kraków Culture Magazine, wspaniały kwartalnik zaprojektowany przez Kubę Sowińskiego, pięknie zredagowany, tłumaczony i będzie on naszym narzędziem dyplomacji.
Od zeszłego weekendu oczywiście w reżimie sanitarnym działają hotele, natomiast już od najbliższej soboty znowu będziemy mogli iść do ulubionej restauracji i zjeść bądź napić się w ogródku. A o jakich zasadach będziemy musieli pamiętać?
Chwila jest cudowna, cieszymy się bardzo, czekaliśmy na ten moment bardzo długo. No oczywiście działamy w reżimie. Restauracja i gastronomia hotelowa nadal jest nieczynna, wszystkie posiłki serwowane są do pokoju. Jeżeli chodzi o naszych gości, to głównie o tym muszą pamiętać, że jednak nadal y, mamy pięćdziesiąt procent obłożenia, tyle gości tylko możemy naraz do nas zaprosić, ale mamy nadzieję, że od połowy miesiąca będziemy mogli otworzyć ogródek, więc też ta gastronomia będzie wyglądała już trochę inaczej. Goście będą mogli zjeść posiłki przy stolikach, a nie tylko w pokoju.
Arena Garden startuje z nowym sezonem. Food trucki serwujące jedzenie z różnych stron świata, warsztaty artystyczne, występy, stand-upy i oczywiście kolorowy letni klimat. Specjalne strefy relaksu, wygodne leżaki, kolorowe krzesła i stoły oraz wydzielone przestrzenie, gdzie będziecie mogli spędzić miło czas w gronie przyjaciół. Do tego wszystkiego palmy, drineczki i specjalny neon na ścianie foto. Wejrzyj, wyluzuj i wpadnij do Areny Garden.